Dzisiaj ciekawy e, temat. Dostałem zapytanie od jednego e, z oglądających, e, który chciał Wake on Lan skonfigurować i w jednym przypadku jednego urządzenia działało to bez problemu, w przypadku drugiego urządzenia nie działało. I co się okazało? Okazało się, że prędkość na porcie była niewystarczająco, znaczy była niekompatybilna, czyli po prostu była ustawiona niewłaściwie w stosunku do e, urządzenia końcowego i to już powodowało, że ta ramka Wake on Lan nie przechodziła właściwie. To tylko pokazuje, że jest cały czas zapotrzebowanie dla e, takich osób inżynierskich, które od teoretycznego zachowania się danego mechanizmu do wdrożenia i znalezienia powodu, dla którego coś nie działa, jest po prostu taka kompetencja, takie osoby są potrzebne i konieczne. Więc wszystko wygląda na to, że zapotrzebowanie na inżynierów jest i nadal pozostanie. No i tego się trzymajmy.